Uzębienie zaniedbane, zdrówko też szwankuje, ogólne przemęczenie. Polecamy drzemkę na krótki przelot i skierowanie na wczasy. Co za upał! Ale można i do tego się przyzwyczaić. Dziewczyny, owszem, owszem. Pora już zawrzeć jakieś konkretne znajomości. Na obiad najbardziej smakują mi szaszłyki prosto z rożna, a potem beztroska siesta tylko we dwoje. Po takiej dawce relaksu, słońca i wody szybko wrócę do formy.